W kościele akademickim świętego Jana jest popiersie Adama Mickiewiczowi, Adamowi Mickiewiczowi. Taki piękny pomnik. No i piękne barokowe ołtarze. Proszę popatrzeć. Jakie piękne ołtarze. I ołtarz główny. Kościół katolicki. I sala koncertowa. Piękny barokowy ołtarz. I zarazem Kościół katolicki, ale też jest jako sala koncertowa. I jeszcze inne pomniki. Ciekawe, to popiersie jest i nasz Stanisław Moniuszko przy organach. On tu był organistą. O, Moniuszko. On tutaj był organistą w tym kościele. No i pięknie gra kwartet smyczkowy. Piękna muzyka, wspaniałe żyrandole jeszcze trzeba przypomnieć. No kościół przepiękny. Jednym słowem super.